Cześć kochani.
Cześć kochani. Wykorzystujemy sytuację, że wróciliśmy właśnie z poprawin i tak się sami zainspirowaliśmy, żeby nagrać wam coś o poprawinach, bo często pytacie, czy mieliśmy poprawiny. Ilodniowe było nasze wesele? Było dwudniowe. <laughs> A właśnie za trzy dni obchodzimy ym, no, drugą rocznicę naszych poprawin.
Tak.
<laughs> Że co?
Nie, ja się skrzywiłem, bo nasze wesele trwa do dziś.
A, no tak, nie było dwudniowe, okej. <laughs>
Ale były poprawiny. Były poprawiny. Właśnie dzisiaj w dyskusjach tak rozmawialiśmy, bo myśmy dzisiaj pojechali na poprawiny o czternastej, na godzinę czternastą był obiad. Oczywiście spóźniliśmy się. To znak, że zamykaliśmy wczorajszą imprezę.
Wczorajsze wesele. <laughs> Pozdrawiamy Państwa młodych, pięknych nowożeńców.
Było świetnie. Tak.
<laughs>
Daria, Łukasz, jeszcze raz wszystkiego najpiękniejszego.
Było cudownie, dziękujemy, że mogliśmy być z Wami. <laughs>
No, ale już jesteśmy yy, z powrotem po poprawinach. Yy.
Zmęczeni troszkę.
Mm.
<laughs>
U nas to było tak, że yy, zaczęliśmy ten dzień yy, niedzielny, po, poweselny, yy, od śniadania, bo duża część naszych gości spała w tym miejscu, gdzie mieliśmy wesele.
Tak.
Zatem zaprosiliśmy wszystkich, już nie wiem na którą godzinę, w okolicach godziny, pewnie od dziewiątej do jedenastej można było, można było zjeść.
Tak, było śniadanie. Tak. I tam ludzie się już tak kręcili, przewijali, no bo to było w tym samym lokalu, wiecie, tam były pokoje gościnne, także no specyfika była też trochę inna, bo tak jak dzisiaj byliśmy na poprawinach, nie było, wiecie, ludzie tam nie spali, więc po prostu wszyscy spotkaliśmy się na tym obiedzie.
Mhm.
A u nas już od śniadania, czyli ta niedziela była taka wspólna, dużo naszych gości wyjechało już po obiedzie, bo mieli dużo kilometrów, nie, do przejechania.
Mhm. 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 Ale jeszcze wracając do śniadania, to byliśmy tak umówieni tam z ekipą tego miejsca, gdzie było wesele, że po prostu przyjdą ludzie i my powiemy, ile ludzi zeszło na to śniadanie i wtedy zapłacimy za to śniadanie, za tych ludzi, bo oczywiście, bo chyba było jakieś kilka osób takich nie, nie naszych gości, nie? Albo wszyscy, wszyscy to byli nasi goście, pamiętasz? Na tym śniadaniu?
Nie wiem, ci nie. Aha, że no to nieistotne.
No.
No w każdym razie osoby, które spały, no to miały śniadanko, potem gdzieś tam się przewijały, a o godzinie trzynastej czy czternastej rozpoczęliśmy y, obiadem. No właśnie, bo co jest istotne i dlaczego zaczęliśmy o tej godzinie?
A właśnie.
Dziś też była dyskusja na ten temat, czy trzeba iść do kościoła w niedzielę, jak się było w sobotę na ślubie.
I ktoś powiedział, że, że właśnie, że w sobotę, że u nich jest tak, nie wiem, w parafii czy gdzieś, że tradycja, że jak w sobotę się już jest w kościele na weselu, to wtedy goście weselni są gdzieś tam zwolnieni z tego obowiązku mszy niedzielnej, no bo wiadomo, że tutaj poprawiny i nie ma kiedy, bo O ile na przykład dzisiejsze poprawiny względnie szybko wyszliśmy, to ja na przykład pamiętam takie poprawiny, że poprawiny kończyły się w okolicach dwudziestej trzeciej i zabawy nie było dość.
<laughs> Tak. Tak.
Także, bo to jest też zależy od miejsca, no i od takiej specyfiki, jak tam ludzie podchodzą do tego, czy poprawiny to już jest tylko taki yy, obiadek, zjadanie po, po zeszłym, po zeszłym dniu, tak, yy, i tyle, i ewentualnie kto się tam chce napić, to się napije.
No, no właśnie. Tak. <laughs> Ostatków.
Czy poprawiny to jest po prostu drugi dzień wesela, bo tak też jest.
Drugi dzień wesela, no właśnie.
U nas akurat było tak, że no właśnie, myśmy się wybrali, yy, oczywiście, na mszę, no w końcu radość wielka, no to więc kontynuujemy tę radość, yy, świętując niedzielę, to było dla nas yy, oczywiste.
Tak. Tak, oczywiste.
Yy, no ale wiadomo, yy, jakaś część naszych gości yy, dopiero zeszła właśnie na obiad, no wiadomo, gdzieś tam pochodzić, odpocząć. No ale, ale, ale duża część, część gości, wiem, że niektórzy na przykład goście, yy, ale nie, by były poprawiny i one trwały, nasze poprawiny skończyły się, nie wiem, między dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą.
Tak czekali na nas.
Chyba o dwudziestej drugiej ostatni goście yy, wychodzili, czy tam odjeżdżali.
Mhm, goście wychodzili.
Ym, chcę powiedzieć, że niektórzy nasi goście poszli na mszę na przykład wieczorem, nie?
Mhm, tak, pamiętam.
Czyli, czyli wstali dopiero na obiad, a poszli, poszli wieczorem, więc, więc też yy, skorzystali z dnia niedzielnego.
Tak. No bo wiecie, no sobotnia msza o osiemnastej rzeczywiście często o osiemnastej najczęściej, nie? Jest y, niedzielna, właśnie ta wieczorna, która jest najpóźniej, nie?
No wieczorna, wieczorna, no oczywiście, no tak, no ale msza ślubna to nie jest y, liturgia niedzieli, więc
Znaczy zależy jakie są też y, czytania, tak?
no to prawda, to prawda, ale nie, bo to wiadomo, to jest zupełnie co innego, no wiadomo, to jest kwestia tego, czy chodzisz do kościoła z obowiązku, tak?
Ale tak.
Trzeba iść do kościoła, bo było się w sobotę i znowu już w niedzielę trzeba chodzić. Czy po prostu chodzisz do kościoła po to, że żeby się napełnić, żeby podziękować, żeby uwielbić, żeby po prostu spotkać się z żywym Bogiem.
A my dziś mamy ewidentnie za co dziękować i już się nie możemy doczekać, idziemy na naszą dwudziestkę. <laughs>
Koniec roku akademickiego, to będzie z pompą.
Tak. Z ekipą, która właśnie była razem z nami dziś na tych poprawinach, a wczoraj na weselu.
A wczoraj na weselu.
<laughs>
Także to było piękne. No ale wracając do tych naszych poprawin.
Właśnie, bo u nas trochę tak było, że to było, że to był drugi dzień wesela. Mieliśmy D J-a, wiecie, to jest też taka kwestia, czy, czy muzyka, czy zespół na dwa dni, czy...
Ale to nie był ten sam D J, który pierwszego dnia.
U nas nie, tak. Wzięliśmy, to był taki bardzo młody chłopak, pozdrawiamy go, super wspominamy imprezę. Młody chłopak, który rewelacyjnie rozkręcał imprezę, co było takie charakterystyczne u niego, to to, że miał układy choreograficzne. Wyobraźcie sobie, że takich fajnych, flagowych utworów on miał swoje choreografie, łatwe do naśladowania, więc ci zmęczeni ludzie, którym nawet się nie chciało wstawać, ale jak widzieli, co się dzieje na parkiecie, to wstawali, byli poruszeni i wiecie, i to było super.
To było, to było, to było świetne, bo gdyby to był D, gdyby to był D J, który by tylko po prostu gdzieś tam głosem rozkręcał, o, zapraszam na parkiet i tam sialala, to może by tak super nie było.
Bardzo fajnie się bawiliśmy. Puszczał muzyczkę. No tak.
Natomiast to, że on był przygotowany do tego, żeby właśnie tych zmęczonych, yy, wiadomo, skacowanych gości rozkręcić.
Tak, rozkręcić trochę. <laughs> Tak. Jemu się to świetnie udało.
Nie, niesamowite to było. I myśmy naprawdę w ten drugi dzień wesela równie świetnie się bawili, co też potwierdzają nasi goście.
Mhm. Tak. Tak.
U nas też było mm, tak, że mm, o ile na weselu, no z wiadomych względów finansowych też nie mogliśmy wszystkich naszych przyjaciół na przykład zaprosić, to o tyle na poprawiny y, mógł przyjechać dosłownie każdy, kto tylko, nie wiem, nas zna, no może bez przesady, ale powiedzieliśmy, zapraszaliśmy szczególnie tych ludzi, którzy przyszli do kościoła na ślub.
Tak. Którzy rozumieli też, że nie sposób wszystkich, choćbyśmy chcieli, to nie zaprosiliśmy wszystkich, więc naprawdę z chęcią przyjęli też to zaproszenie.
Bardzo dużo osób przyszło i nie żałują, bo to faktycznie był ten dzień też radości.
Tak, tak. Zresztą pozdrawiamy od razu kolejną parę młodą, u której byliśmy tydzień temu i właśnie byliśmy zaproszeni też na poprawiny i niesamowicie się bawiliśmy i też się bardzo cieszyliśmy, że możemy być z nimi. Także pojechaliśmy na ślub, a kolejnego dnia byliśmy na poprawinach. Uważam, że to jest naprawdę fajna sprawa też, bo często goście, nie wszyscy, którzy byli na weselu, też są na poprawinach. To nawet na zasadzie takiej wymiany wcale nie musi być więcej tych osób na poprawinach, nie?
Bo to jest...
Zresztą jedzenia zazwyczaj nie brakuje, słuchajcie, także...
Chcę powiedzieć o tym, że czasem goście mówią, kurczę, ale co, ja przyjdę na ślub, bo myśmy mieli zawiadomienia, to były te pytania, dlaczego my zawiadomienia dajemy na ślub, kto chce przyjść na ślub, a nie iść na wesele?
Tak.
Nikt taki nie przychodzi do, do kościoła.
U nas było mnóstwo takich osób, bo to też żywe ciągle w nas wspomnienie, jak godzinę trwały życzenia pod kościołem, a pod kościołem składali nam życzenia tylko ci, którzy byli na ślubie, bo goście, którzy byli zaproszeni na wesele, składali nam życzenia na sali weselnej.
A...
Także u nas to było no, takie świadectwo też tego, że byli z nami na tej najważniejszej części, byli z nami na ślubie.
Dokładnie, no i właśnie, i mogliśmy się też uradować z nimi w niedzielę. Oni absolutnie, nie wiem, nie czuli się, nie dali nam odczuć, że nie wiem, albo my też nie daliśmy odczuć, że są, nie wiem, gośćmi, nie wiem, gorszego sortu, nie?
Tak. No, tak brzydko mówiąc, ale tak, rzeczywiście.
Tak, bo to, to jest takie zrozumienie, no nie wszystkich można, choćby się chciało. Myśmy przecież tą naszą listę gości to...
Tak, modyfikowaliśmy <laughs> ilości.
Ojej, zaczęliśmy od jakichś, kurde, może nie set, ale, ale to tak było, nie?
Tak.
Pod dwieście, a potem schodziliśmy, schodziliśmy, schodziliśmy. No bo wiadomo, no tutaj jednak budżet nas yy, obligował.
Ale właśnie, jeszcze nawiązując do budżetu, te poprawiny, nie wiem, czy się orientowaliście, czy jesteście przed, yy, są często naprawdę w takich atrakcyjnych cenach, dlatego że no, yy, ja pamiętam, że u nas nie było dużo nowego jedzenia. To rzeczywiście były odgrzewane kotlety, pyszne odgrzewane kotlety.
Tak. I dzięki temu wiem mniej więcej, co było na weselu do jedzenia, bo skoro nie zjedliśmy w, w trakcie wesela, to jest...
No właśnie. <laughs> Tak, my się najedliśmy, wspominamy, że na poprawinach się najedliśmy.
Ale właśnie, tego jedzonka jest bardzo dużo, więc wiecie, aż szkoda tego nie wykorzystać.
No.
My zresztą dziś też wróciliśmy z mięsem na dwa dni. <laughs> Z poprawin jeszcze.
Aha. I tutaj taka, myślę, że to będzie taka też rada dla, dla nowożeńców, że my spaliśmy oczywiście w tym apartamencie, powiedzmy, małżeńskim z soboty na niedzielę, ale też spaliśmy w tym apartamencie małżeńskim z niedzieli na poniedziałek. Czyli wszyscy już odjechali, już nie było żadnych gości, poza tam jakimiś chyba kilka osób zostało jeszcze na drugi dzień.
Mhm. Mhm. Tak.
Natomiast myśmy mieli taki komfort, nie trzeba było wracać po tych poprawinach gdzieś tam do domu, zabierać tych wszystkich tobołków.
Bo to wiadomo, jak jest w domu.
Myśmy, pamiętam, e, myśmy wtedy jeździli e, no, kiją, kombi.
Tak, tak, załadowane.
Tak, także mieliśmy po prostu, ledwo, ledwo załadowaliśmy tych wszystkich prezentów, tych wszystkich jakichś takich gadżetów.
Mhm. Mhm. Ale wiecie, jak to jest, jak się już wróci do domu, trzeba wszystko ogarnąć, szczególnie z taką żoną jak ja, nie? Za sprzątanie trzeba było się zabierać i na szczęście odłożyliśmy to na poniedziałek.
Nie można było się legnąć do łóżka.
A, a w tą niedzielę mieliśmy rzeczywiście jeszcze czas, żeby się tak nacieszyć, żeby sobie odpocząć. A nawiązując do finansów, znów też w bardzo atrakcyjnej cenie mieliśmy zaproponowany ten pokój, nie? Na kolejną noc, także to...
Tak. Także bardzo polecam, jeśli ktoś się zastanawia, czy robić poprawiny, to oczywiście, wiadomo, czynnik finansowy jest bardzo ważny, natomiast y, jeśli możecie, przedłużcie tą zabawę.
Tak. Przedłużcie. Dla gości to jest też niesamowite, ym, takie, wiecie, no my teraz byliśmy, nie było tańców, to było spotkanie przy stole, wspominanie wczorajszej imprezy, na której się tak dużo działo, ale generalnie rozmowy, już takie w, niż-, w niższych tonach, bo wiadomo, bez muzyki głośnej, także nie musieliśmy się przekrzykiwać. Bardzo fajnie spędziliśmy czas z przyjaciółmi i, i będziemy na pewno wspominać i jedno, i, i pierwszy, i drugi dzień tego wesela, nie? <laughs>
Dokładnie. Dzięki, że mogliśmy poopowiadać. Znowu wspomnienia wróciły.
A teraz chętnie się położymy na chwilkę, <laughs> bo to naprawdę były ekscytujące dwa dni. <laughs>
To prawda. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy, pa pa.
Pozdrawiamy. Buziaki.